No dobra.
Tych niższych.
Teraz będzie chwila, co?
A no, tych trójek.
Chwila prawdy, tak?
A masz pokrywki? Mam. Na stole.
Wejdą wszystkie?
Gdzie na stole? Nie wiem. Chwila prawdy, czy się zmieścimy, bo paleta jest wyliczona na styk.
Na ile ich tam jest?
W sumie sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście trzydzieści, coś dwieście trzydzieści jeden izolatorów.
Mistrzostwo świata. dwieście trzydzieści jeden izolatorów w jednej palecie.
Poczekaj, Ula, dam ci izolator.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć poziomów. Sześć, siedem, osiem.
Siedem, osiem.
Osiem poziomów. A rodzajów sześć, tak?
No, rodzaju y, siedem.
Siedem rodzajów różnych. Mana Queen, Rafał Augustyn i Nowa Zelandia. No już poczekamy, będzie dłuższy filmik, ale, ale chwila prawdy okaże się testem i prawdą.
Słuchaj, Ula, ale jednej trójki. To ja mam. A masz. To teraz damy na bieżąco.
Hmm. Ale jeszcze są dwa te
Jeszcze dwa, dwie dwójki. Ale można ustawić na Biedronce.
i, i sześć mini plusów.
Mini plusy to zawsze gdzieś upchniemy.
No, zawsze gdzieś. Gdzie?
Na przykład do środka, do izolatora.
A, no chodzi wam tylko o gabaryt tego dużego, tak? Dobrze.
A dwójka na trójkę?
No to jeszcze tylko dwa, tak?
Nie.
A ile?
Tu mam jeszcze.
A, moment.
Będzie ciężko.
No, film się, film się przedłuża na życzenie.
Teraz będziemy rozpakowywać.
Chyba tak?
Nie.
Rafał, no niestety, będziesz musiał płacić za drugą paletę. Met-, metal się nie ściśnie.
Jezu, Ula, ja ci dałam tamte izolatory bez pokrywek te mini.
Wszystko przez Bentleya. Wszystko przez Bentleya. I co? Narada na, na szczycie, na górze.
Bo tu jest trójka na... To będzie ok.
Czekaj, to masz trójki, tak?
Hmm.
A jakby dać, słuchaj, a to są dwójki? Nie, to są dwójki? A to są dwójki?
Wiecie, jak można zrobić? Wyciągnąć ten z dołu положити отак.
Mhm. Aha, bo one są dwójki.
Так, там dwójki. Але тих шесть trójek możemy zrobić отак.
Mhm.
Sześć. Добре.
No, niestety, ale muszę kończyć film. <laughs> Wychodzi na to, że we...
Robimy tak, skończ waść, wstydu oszczędź. <laughs>
Dobra. Na razie pozdrawiamy, ale damy radę, jakoś to wciśniemy.
Nie, wejdzie, wejdzie, wszystko wejdzie.
Wejdzie. No, dziewczyny mówią, że wejdzie.
Tutaj.